Dzień dobry, witamy Was na Wydziale Bezpieczeństwa, Logistyki i Zarządzania.
Chcielibyśmy Was wirtualnie oprowadzić po budynkach naszego wydziału i pokazać najciekawsze miejsca. Jesteśmy w Laboratorium Ochrony Infrastruktury Krytycznej. Tu ćwiczymy zarządzanie w sytuacjach kryzysowych z wykorzystaniem symulacyjnych gier decyzyjnych, epidemii, powodzi i katastrofy kolejowej. Tworzymy zespoły zadaniowe i uczymy się współpracy oraz podejmowania strategicznych decyzji pod presją czasu. A teraz Patrycja pokaże Wam Laboratorium Instytutu Logistyki.
Znajdujemy się w Laboratorium Logistyki imienia generała broni Tadeusza Buka. Zapraszam Was do sali komputerowej. W laboratorium poznajemy procesy zachodzące w logistyce, wykorzystując podczas ćwiczeń program do modelowania przestrzennego trzy D procesów logistycznych. Na wyposażenie laboratorium składa się makieta centrum logistycznego, która służy do symulowania procesu transportu za pomocą pojazdów drogowych i kolejowych. A teraz Ewa pokaże Wam multimedialny system treningu strzeleckiego.
Jesteśmy teraz w laboratorium multimedialnego systemu treningu strzeleckiego, gdzie przygotowujemy się do teorii i praktyki strzelań. A za chwilkę zobaczymy się z Patrycją.
Zapraszamy do Instytutu Organizacji i Zarządzania. Znajdujemy się w Laboratorium Inżynierii Zarządzania. Zarządzanie W A T to unikatowy kierunek studiów. Łączy informatykę, zarządzanie kapitałem intelektualnym oraz nowoczesne podejście do finansów.
Kształcimy szczególnie pożądanych na rynku analityków biznesowych oraz specjalistów związanych z zarządzaniem zasobami informacyjnymi. Wychodzimy również naprzeciw potrzebom Wojska Polskiego w zakresie kształcenia specjalistów do spraw kadrowych.
Pokażę Wam teraz laboratorium technologii i symulacji magazynowania. Poznajemy tutaj procesy magazynowe w praktyce. Wykorzystujemy do tego terminale mobilne, czytniki kodów kreskowych, maszyny i urządzenia transportowe oraz urządzenia do składowania.
Pracujemy również na specjalistycznym systemie klasy W M S wspierającym procesy zarządzania magazynem. Serdecznie zapraszam do następnego laboratorium, w którym spotkacie się z Patrycją i z Darkiem.
Znajdujemy się w laboratorium technologii radiowej identyfikacji danych R F I D. Technologia ta jest wykorzystywana w logistyce cywilnej i wojskowej. Polega na wykorzystaniu fal radiowych do identyfikacji przedmiotów posiadających transpondery R F I D.
I na tym kończymy wizytę na Wydziale Bezpieczeństwa, Logistyki i Zarządzania. Do zobaczenia w następnym roku akademickim.